Witam w mojej pierwszej recenzji kostki Rubika, jaką jest Dajan 6. Jest to najnowsza wersja akurat Dajana. Jest to wersja mini 2,9 mm. Ta kość to po prostu cud. Cud po prostu speedcubingu, no bo poprzednik Zanczi był jednym z najlepszych kostek, jaka została właśnie wprowadzona na rynek. Szóstka to jest po prostu nie do pisania. Dostałem ją przedpremierowo od ruskich architektów, z Chin oczywiście. Jest to pierwsza recenzja tej kości, bo jeszcze nikt jej nie dostał. No po prostu czuję się zaszczycony, że ją mam. Taka o. Co do naklejek. Bardzo, bardzo dobrze po prostu są przyklejone. Dobrze się układa wieczorem. Jak widać, nie zdrapały się jeszcze, a mam ją 2 godziny. Bardzo dobrze. Kolory są niestety zamienione. Zielony z białym bodajże, albo niebieski z żółtym. Tak czy siak, coś jest zamienione, coś mi nie pasuje. Jest bardzo dobra do oka, bo oczywiście swoja wielkość, no i oczywiście prędkość. Proszę zobaczyć, jak zgrabnie chodzi. No po prostu Dajan. Co tu więcej mówić, nie? Trochę zacina, ale to wiadomo, nowe kości, no i w ogóle, nie? No, 2 godziny to niedługo. Jeszcze nie rozruszałem, no wiadomo, no nie? Tak, co do plastiku. Bardzo dobry plastik. Jeszcze nikt nie wie na jakim on jest, jakie on ma właściwości ogólnie. Tu mamy oczywiście krawędź, róg, narożnik. Bardzo zaawansowana technika tutaj widać była używana. Kostka posiada takie właściwości, jak plastik akurat, że po psiknięciu smarem prędkość zwiększa się po prostu. O, tak jak teraz działa, potrafi działać 2 razy szybciej. No nie wiem, czy można szybciej, no po prostu 2 razy szybciej, tak napisali w instrukcji.
O. Prędkość tu trzeba czasami poprawić, bo wiadomo, trochę rozkręcona, ale dobrze chodzi. Kostka posiada oczywiście regulację śrub. Widać tu mniej więcej pod kątem, że jest taka dziurka. Trzeba to zdrapać. Oczywiście Sergiej nie wiedział, że można użyć takich zaślepek, jak to w Dajanach są. I dał po prostu nalepkę. Trochę bez sensu. No ale no co zrobisz? No. Ruski, nie? Żeby dostać się do śrub, trzeba zdjąć właśnie naklejki, co marnuje. Same naklejki, więc trzeba mieć parę sztuk, jak się chce zmienić nacisk. Zaraz nasmarujemy, oczywiście W5. I sprawdzimy, jak będzie ścinać. Teraz ścina akurat 45 stopni, jak się jej zachce. Proszę zobaczyć. No mi ścinała tak czy siak, no wcześniej ścinała, teraz nie ścina, bo wiadomo, się wstydzi. Oczywiście psikniemy W5. O, jak przyspieszyła. Po prostu rewelacyjnie działa teraz. Proszę zobaczyć. Ta prędkość. Kurwa. Normalnie Dajan się postarał, nie powiem. Postarał się, bo ta prędkość to jest nie wiadomo jak osiągana. Na normalnym plastiku. Po prostu tu oczywiście mamy mechanizm cały zaawansowany. Oczywiście nie widać, bo mam taką gównianą kamerę. Oczywiście to nie jest kamera, tylko aparat, ale ważne, że działa. No dalej. Może światło. Będzie coś widać. No tutaj tak trochę widać, ale no, bardzo zaawansowany mechanizm. Cud techniki. Po prostu no, co do kosztów. Kosztowała 78 rubli. Nie wiem, ile to złotówek, ale opłacało się, tak czy siak się opłacało. Naklejki się nie zdzierają, jak to już mówiłem. Zobaczymy, jak to będzie później, ale jak na sam początek bardzo dobrze to wygląda. Teraz zobaczymy, jak ścinają zakręty. Oczywiście 45 stopni. O, jest 45. No, ścięło prawie, prawie ścięło. Odwrotnych zakrętów też ścina, tylko teraz się nie chce. Czasami popuje akurat. Taka właśnie budowa śmieszna. Ale lepsza od zanczi, mówię wam. Lepsza. O wiele.
Podejrzewam, że czas będzie taki se, bo nie rozkręcona oczywiście. Trzeba jeszcze poruszać ją, no nie? Dobra, tu inspekcja oczywiście, wszystko. Zaczynamy. No. To mi się timer pieprzy. O. Może sub minuta będzie. Wystarczy ją rozkręcić, poukładać więcej razy i będzie dobrze działać. Nie, sub minuta nie będzie, niestety. Ale to tylko moja wina, niestety. To tylko moja wina, bo jeszcze nie rozkręciłem jej, a trzeba te minimum 100 ułożeń zrobić. Spieprzyłem algorytm. Minuta 45. Bardzo dobry, dobry czas. Bardzo dobry. Gówno widać. Teraz. O minuta 40 czy 5 i 600. Tą kostką, tą. Jeszcze nie rozkręconą. Można szybciej, mówię wam. Bardzo szybka kość. Czasami lokuje, o takie. No ale wiadomo, Shengshou też lokuje, więc to będziemy darować. Dziękuję bardzo za oglądanie. Polecam kość.